Zamek Książ. Perła Dolnego Śląska. Posiada ponad czterysta pomieszczeń, wraz z zabudowaniami gospodarczymi około sześćset. Znajduje się na terenie Księżańskiego Parku Krajobrazowego. Jest największym na Dolnym Śląsku oraz trzecim co do wielkości zamkiem w Polsce, ustępując jedynie zamkowi w Malborku oraz Zamkowi Królewskiemu na Wawelu. Obecnie zwiedzający mogą zobaczyć przepiękne zdobione komnaty, z których najpiękniejsze to sala Maksymiliana, w której niegdyś urządzano koncerty i wystawiano spektakle, a także salony chiński, włoski, gier, barokowy i zielony oraz hal myśliwski. Oprócz nich w kompleksie znajduje się też część gastronomiczna, hotel, stadnina koni oraz piękne ogrody. Zamek corocznie odwiedza ponad trzysta tysięcy turystów, w dużej części za sprawą odbywającego się co roku Festiwalu Kwiatów i Sztuki, na który w ciągu kilku dni przybywa co najmniej sto tysięcy osób. Najtragiczniejszym okresem w historii zamku jest okres drugiej wojny światowej, kiedy to planowano przebudować go na rezydencję Adolfa Hitlera. W tym celu poczyniono wiele modyfikacji, między innymi wdrożono znajdujący się pięćdziesiąt metrów pod ziemią tunel oraz dworzec, przez który Hitler mógłby się wydostać w przypadku ataku na Książ. Według plotek Hitler nigdy w nim nie zamieszkał, ale Niemcy ponoć wywozili stamtąd całe pociągi pełne drogocennych przedmiotów. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym w zamku zaczęły stacjonować żołnierze wojsk rosyjskich, którzy dokonywali dalszego splądrowania. Przez wiele lat zamek nie był zabezpieczony, dopiero w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym rozpoczęto prace konserwatorskie, w trakcie których przez trzydzieści lat dokonano przywrócenia kilku sal oraz renowacji wielu starych walorów zamkowych. Jedna z największych tajemnic drugiej wojny światowej miała miejsce w podziemiach zamku. Chodzi o projekt Riese, czyli nową główną kwaterę Hitlera. Przez wiele lat oraz cenę życia kilku tysięcy więźniów i robotników przymusowych wykuto kilkanaście kilometrów tuneli. Do dziś nie poznano przeznaczenia tego miejsca. Według niektórych opinii był tam skarbiec, inni mówią o tym, że produkowano tam tajną broń. Oczywiście możemy zwiedzić podziemną trasę turystyczną i zejść do podziemi zamku.
Wow.